Jeżeli tak jak ja głosowałeś, głosowałaś w wyborach prezydenckich na prawicowego kandydata takiego jak Braun, Mentzen czy Nawrocki, to marszałek promocyjny 4,99 Szymon Hołownia ma do ciebie jedno przesłanie.
Wstrząsem było to, kiedy zobaczyliśmy, jak bardzo młodzi ludzie pokładają dzisiaj nadzieję w oszołomach, ksenofobach, antysemitach i politycznych rozrabiakach.
I jeżeli by to powiedział Tusk lub Zembaczyński, to w ogóle by mnie to nie zaskoczyło, dlatego że ci politycy są przesiąknięci pogardą do drugiego człowieka. Ale powiedział to polityk, który w Sejmie i w każdym wywiadzie podkreśla, jak bardzo ważny jest szacunek do drugiego człowieka. Ale najwyraźniej ten szacunek obowiązuje tylko wtedy, gdy pan Szymon Hołownia uzna to za stosowne. A najbardziej zastanawiający jest fakt, że Szymon Hołownia zwrócił się nie tylko do prawicowego elektoratu, ale również do elektoratu, który w październiku 2023 roku głosował właśnie na jego ugrupowanie. Oby tak dalej, panie Szymonie, a będzie pan idealną przystaweczką Donalda Tuska.